Siemano w kolejnym odcinku. Jak widać, remont 60 trwa. Ośka sobie czeka, jak silnik zrobiony, to robimy tulejki. Dzisiaj się wziąłem za zbiornik. No i ostatnio go tam umyć. O, na telefonie lepiej widać. Jak widać, ściany już w miarę git umyte, na dole to już też mało syfu zostało. Tu zlewałem cały czas benzynę i ropę. To taki syf leciał, a teraz już jest w miarę git. Chyba że no już jeszcze go trochę przepłukać, odkręcić kranik, jak coś nie idzie, coś nie wiem, co tam się dzieje, wydmuchać kranik i może filterek założyć, żeby do silnika nie szło, bo nowy silnik to tak samo jak zrobiłem wam, chyba nie będzie gorszej jakości bardzo. Wyczyściłem filtr, jest cały czyściutki. Tak samo kolektor ssący ten. Czekajcie, wyjdziemy na słońce. No, czyściutki. Tu korbowody, głowic. Właśnie, jak widać, głowic, wału, pompy i wtrysków nie ma. Dzisiaj wstawiłem posta, że jedziemy w trasę z tym. Byliśmy tam w Lubartowie. Zawieźć głowicę do naprawy, wał do szlifu i pompę i wtryski do naprawy. Tydzień. Jak dobrze pójdzie, to tydzień nie będą u nas, a jak nie, to 2 tygodnie. Od razu będą panewki z wałem. A tutaj ktoś się może zastanowić, co tu jest. Tu jest stara, to jest opakowanie machle po tych tulejach i tłokach są teraz, ale w środku mamy oryginalną tuleję. Ja wam pokażę, jak wygląda oryginalna tuleja z tej 60. No, przywieźliśmy, żeby ją obciąć gdzieś, obciąć i zrobić z niej jej do wsadzania tłoków. A tu nie ma tego tłoka, bo został tam na strychu. Kiedyś wam pokażę, jakie tam są fanty. Więc pewnie może obstawiam, że też będą założone tuleje machle. O, ktoś siano wozi. Tutaj już ładnie umyta. Co ja tu jeszcze miałem powiedzieć? No właśnie, jak będzie nowy silnik, to żeby on ciągnął świeże powietrze, dobre, to filtr i to będzie wyczyszczony. I żeby chodził dobrze, no to bak będzie wyczyszczony. I najlepiej chyba założyć taki, kurde, czy tu gdzieś będzie? Filterek taki wam pokażę, jaki chyba jest z tego czerwonego sprzęta.
No to oczywiście cała szuflada gratów. Część to jest zła, część nie. Gdzieś tu był. Tu od 30 instalacja i kilka gratów. Tutaj. O. O coś takiego, tylko może większy założyć. No tutaj mamy o szablony nie wyrzucaj, też za 30. Do 60 też takie będę musiał zamówić, no bo to nie może się źle gorzej prezentować. Co tu jeszcze mogę wam pokazać? No nie wiem. Mam nadzieję, że w ogóle to dajcie suba i łapkę w górę. To jest taki film, co słychać z remontem. Chcę w nim zrobić sporo detali. O takiej koszulki znalazłem, bo teraz tu się macie wyświetlone zdjęcie i wiadomość od tej pani chyba, która je ma. No to jest ta oryginalna, to ona trochę inna jest. No taka, mam nadzieję, że... Bo już porobiłem pomiary i no to tu jeszcze się pozmieniało. Mam pomalowane uchwyty do kierunków i do tych. O, no chyba trzeba będzie kupić te nowe gumy do baku, bo te wszystko jest dobre, nie? O te i podkładki. To sobie od razu mogę to... To jest chyba, to jest dobre, nie? Ale te gumy to chyba trzeba nowe kupić, no bo te stare to już taki przeżytek w sumie. No. Podkładki też tu. Te gumy to chyba trzeba nowe pozamawiać. To chyba jeszcze jedno trzeba paczkę na Zenoxie kupić. Bo mam kilka gratów tam do kupienia. No tu mamy oryginalna lampa. Lampa od Seby. Pozdro Seba, jak oglądasz. Też pomalowaną. Takie lampy będą na 60. No tutaj mam drugą, ona troszkę średnia jest, ona od nowości nie była ściągana z ciągnika, trochę gorsza. I kupiłem tą lampę, bo nie wiedziałem, że u nas w szafie leżała taka ta lampa oryginalna od 60. Tu była szlifnięta, szpachlowana, trochę źle przyszlifowana, ale najwyżej, ale jest, tam czeka. Tego szperacza chyba nie zakładam. O, tu oryginalny ten zbiorniczek gość zrobi, niech se leży. Wielki poczyściłem do malowania. Jeszcze te kołpaki od wtrysku chcę wyczyścić, żeby góra silnika ładnie się prezentowała. Korbowody są bardzo dobre. Zostają. Pompę trzeba nową kupić. Smoka wyczyściłem.
Prawa felga z obciążnikiem, jaka jest brzydka. To ja też muszę 4 felgi, to tam też są, wyczyścić. I na sam koniec, jak będzie złożona do malowania, muszę korpus wyczyścić. I napiszcie, czy chcecie jakiś film z czyszczenia jeszcze tych felg, takiego przygotowania do malowania, jeszcze chyba poszpachlowaniem błotnika, bo w jednym miejscu muszę go, zaraz wam pokażę, gdzie muszę go przeszpachlować. O, tu chyba się założy tak, jakie powinno być, takie białe. Obciążniki przygotowane do malowania, wyczyszczone. Tłumnik, a właśnie, jeszcze sprawa z tłumnikiem. Zostaje ten, no chyba że coś takiego znajdę, jaki powinien być oryginalnie. Jak znajdę taki, to może będzie taki. No tutaj maska. Tu były takie dwie wgniotki, to ja troszkę wyklepałem i szpachlą. Kurde. I szpachlą ja potraktowałem. Tu błotnik w jednym miejscu muszę. Cała blacharka leży, nie? O, jeden może tu, no i drugi o tutaj. Będziecie mieli lepsze teraz zdjęcie. No taki dzisiaj film informacyjny trochę co z remontem, bo tu sporo osób pisze na... Czekajcie, światło. Na TikToku, na YouTubie. Pewnie dużo osób się zastanawia, kiedy koniec. No także mam nadzieję, że rozwieję was trochę te wątpliwości. No to chyba w tym filmie będziemy kończyć, bo to już będzie jakieś 10 minut około. Bak wyczyszczony praktycznie, jeszcze tam wleję mu ropy, go przepłukam go tak o i odkręcę kranik, przedmucham kranik i będzie gitara. Chyba jak będziemy kończyć się pomału. Po tym trzeba będzie umyć, bo widzicie, tu jest brudna, tutaj do malowania, bo butla zdjęta. Tam od podręcznym, gdzie jest to takie wgłębienie, też wyczyścimy. Trzeba będzie jeszcze ją poczyścić i umyć. I będziemy malować. No to w tym filmie to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 1300 subów. No więc siema. Do zobaczenia chyba w filmie składania silnika.